Zbiór ziemniaków kombajnem należy rozpocząć od wykopania ziemniaków kombajnem z uwroci. Dla wykonania nawrotu agregatem szerokość uwroci powinna wynosić 8-10 metrów. Kombajn powinien pracować na zagonach o szerokości nie większej niż 50-60 redlin. Ziemniaki od kombajnu odbiera się przeważnie przyczepami ciągnikowymi. W przeciętnych warunkach do obsługi kombajnu wystarczy zestaw transportowy składający się z trzech przyczep i jednego ciągnika. Kombajn ziemniaczany Z645 może też pracować w systemie brygadowym. Jest wtedy pełniejsze wykorzystanie środków transportowych, zaplecza technicznego i możliwość zorganizowania lepszych świadczeń socjalnych. Codziennie przed przystąpieniem do pracy podłącza się do kombajnu napęd, instalację hydrauliki, hamulców pneumatycznych i oświetlenia. Następnie przeprowadza się przesmarowanie maszyny. Przed wyjazdem w pole należy uruchomić próbnie zespoły kombajnu i sprawdzić stan i zamocowanie elementów zespołu podkopującego. Po przygotowaniu kombajnu do pracy i transportu może on być zaciągnięty na pole. Na drogach publicznych musi być oznakowany zgodnie z przepisami kodeksu drogowego. Na polu po wyprostowaniu agregatu usuwa się zbędne w czasie pracy elementy maszyny. Następnie opuszcza się zasobnik i przenośnik do położenia roboczego.
Mechanizmem śrubowym ustawia się położenie zespołu podkopującego tak, aby redlina, która ma być kopana, była objęta przez kroje tarczowe. Rama główna kombajnu powinna być wypoziomowana. Zapewnia to m.in. dokładne wykopanie ziemniaków. W odległości około pół metra od początku redliny opuszczamy zespół podbierający w położenie robocze i rozpoczynamy kopanie ziemniaków. Podczas pracy dźwignia sterująca zewnętrznym układem hydraulicznym ciągnika musi być ustawiona w położenie pływające. Po rozpoczęciu pracy należy skorygować regulację zespołów kombajnu odpowiednio do warunków panujących na polu. W celu wykorzystania pełnej ładowności zasobnika kierowca ciągnika powinien co pewien czas włączać napęd przenośnika podłogowego i przesuwać znajdujące się na nim ziemniaki w kierunku wylotu. Po dojechaniu do końca pola zatrzymujemy ciągnik, podnosimy zespół podkopujący do góry i wyłączamy napęd. Skręcenie przy zagłębionym Kopanie ziemniaków można rozpocząć wtedy, gdy agregat ciągnik-kombajn jest ustawiony w linii prostej. Gdy zasobnik jest wypełniony, podjeżdża się kombajnem do przyczepy i wyładowuje ziemniaki. Wyładowanie około 1,5 tony ziemniaków trwa około 3 minut wraz z podjazdem. Po zakończeniu pracy kombajnem zabezpiecza się lemierz przetyczką przed opadnięciem podczas transportu i składa się zasobnik.
Zakonserwować na okres przechowywania do następnych wykopków. Zamalowanie odprysków malatury, przegląd i dokręcenie poluzowanych nakrętek, zabezpieczenie przed korozją, wykonanie smarowania, zabezpieczenie ogumienia zapewniają dobrą konserwację maszyny. Kombajn do ziemniaków należy konserwować szczególnie starannie ze względu na jego wysoką cenę i krótki sezon eksploatacji. Prawidłowa obsługa, użytkowanie i konserwacja zapewniają długotrwałą, bezawaryjną pracę tej kosztownej maszyny. Kombajn ziemniaczany Z645 osiąga wydajność eksploatacyjną około 1,2 hektara w ciągu 10 godzin pracy. Uzyskanie dużych wydajności dziennych i sezonowych kombajnu zależy od sprawnej eksploatacji, organizacji użytkowania i bieżącej obsługi technicznej maszyny. Dzięki kombajnowi można zmniejszyć pracochłonność zbioru i transportu ziemniaków ze 120 roboczogodzin na 1 hektar przy zbiorze kopaczką przenośnikową do 35 roboczogodzin przy zbiorze kombajnem.